Cześć, ja chciałbym dzisiaj pokazać uprawę pszenicy w naszym gospodarstwie. To jest drugi film z tego pola. W pierwszym już powiedziałem o tym, jaka tutaj jest odmiana, jakie były terminy siewu. Jak widzicie, znajduje się w miejscu, gdzie jest właśnie połączenie tego terminu siewu wcześniejszego z tym późniejszym. Tutaj mamy dwudziestego siódmego września, a właśnie po lewej stronie czternastego października, jeśli dobrze pamiętam. No i zaraz przejdę do tego, jak te poszczególne rośliny tutaj wyglądają w tych obu terminach. Powiem kilka właśnie informacji o tym, jak to się tutaj rozwija, ale chciałbym zacząć od pokazania zdjęć, które robiłem gdzieś tam na przestrzeni tych ponad dwóch, trzech miesięcy, no dwóch, kiedy właśnie ta, te pszenice tutaj rosły, także zobaczcie sobie, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich tygodni. We wstępie nie powiedziałem jeszcze, że był tutaj wykonywany zabieg zwalczania chwastów. To było w momencie, kiedy ta później siana plantacja miała już trzy liście rozwinięte, a ta później siana dopiero szpilkowała, czyli to było gdzieś tam niedawno po tym drugim terminie siewu, po czternastego października. Myślę, że jakoś po niecałych dwóch tygodniach, dwudziestego któregoś października, jeśli tak pamiętam. No i były to preparaty Expert Met w dawce tej rejestrowanej zero trzydzieści pięć oraz do tego diflufenikan i tutaj zero czternaście preparatu, który ma pięćset gramów w litrze, czyli siedemdziesiąt gramów diflufenikanu na hektar. Po tych doświadczeniach z jęczmieniem, o których mówiłem właśnie w filmie z tamtej rośliny, no zmniejszyliśmy tą dawkę właśnie do zero czternaście w pszenicy, chociaż pszenica powinna być bardziej odporna na, na właśnie jakąś fitotoksyczność po diflufenikanie, no to jednak zero czternaście myślę, że tutaj starczyło, czyli siedemdziesiąt gramów. Możemy już przejść do tego, jak wyglądają te rośliny. Ja sobie tu kilka wyrwałem, to może zacznę od pierwszej. Jak widzicie, tutaj mamy cztery, cztery rozkrzewienia tej pszenicy i myślę, że to jest już jak najbardziej wystarczający wynik. Nawet wolałbym, żeby tutaj były trzy rozkrzewienia, ale mocne. Także od tego, jak ta plantacja będzie wyglądała wiosną, po tej ciepłej jesieni, którą mieliśmy, będzie też zależał, będzie zależała strategia nawożenia azotem, bo tutaj taka pszenica, jaką tu mamy, To jest, myślę, że bardzo dobrze przygotowana plantacja teraz zimą i, i ona wiosną tutaj no, ma już te źdźbła, które będziemy starać się wzmocnić, a nie ma tutaj absolutnie potrzeby dokrzewiania i wytwarzania większej ilości tych źdźbeł, bo po prostu ta pszenica tego nie wykarmi, nie wytrzymie. Tutaj mamy trzy dobrze rozwinięte źdźbła, także takie rośliny jak najbardziej są w porządku, więc tutaj wszystko wskazuje na to, że ta pierwsza dawka azotu będzie mogła być zmniejszona niż to ma miejsce w przypadku, kiedy pszenicę dokrzewiamy. Wtedy oczywiście wjeżdżamy z tym azotem jak najszybciej i tak dalej. No tutaj mamy też, o, może teraz będzie widać, trzy źdźbła. Także tak ta pszenica wygląda. Chwastów tutaj tak naprawdę nie widać, bo one już zamierały na etapie wschodzenia. To właśnie daje, na etapie wschodów to właśnie daje ten zabieg wcześniej wykonany. Tutaj był w fazie trzeciego liścia. Spotyka się opinia, że jeśli chodzi o diflufenikan i expert met, to faza trzeciego liścia to już jest nawet dość późno. Jednak no tutaj dopiero faktycznie zaczynały wschodzić te chwasty, więc myślę, że to dobrze podziałało, co oczywiście okaże się wiosną. Dobrze, to ja teraz przejdę na tą plantację sianą później. Tutaj mieliśmy trochę większą obsadę siewu, o czym mówiłem też w pierwszym odcinku. Stąd może wydawać się ta pszenica trochę gęstsza, ale jeśli Wam pokażę przykładowe rośliny, które tutaj rosną, no to szybko się przekonacie, że, że jest tutaj dużo mniejsza ta pszenica. Tutaj dopiero te krzewienie się zaczyna, bo te, te drugie rozkrzewienie zaczyna się dopiero pokazywać. Nie może mi aparat wyostrzyć. O, myślę, że teraz widać to dobrze. Tutaj mamy te y, drugie y, źdźbło, drugie rozkrzewienie. Tutaj mamy taką roślinę, no tutaj to drugie, drugie rozkrzewienie jest trochę większe, ale no mimo wszystko to, to nie są jeszcze nawet dwa pełne rozkrzewienia tej pszenicy, a zdarzają się też takie rośliny, czyli praktycznie faza trzech liści, które dopiero zaczną się krzewić, kiedy ten czwarty zacznie tutaj wychodzić. Także ta pszenica jest sporo mniejsza i tutaj już może ten plan, ta strategia nawożenia będzie inna, ale to jeszcze zobaczymy. No, na pierwszego stycznia, na, na nowy rok zapowiadana jest temperatura rzędu trzynastu do piętnastu stopni u nas w zachodniej Wielkopolsce. No to jest, wydawałoby się, jakieś kompletne nieporozumienie i, i no nie jest to właściwie dobre dla, dla wegetacji roślin, no bo mieliśmy, jeszcze nie tak dawno pokazywałem na filmie z grochu temperatury, jakie zanotowaliśmy w naszym gospodarstwie przez ostatnie dwa tygodnie i tam były właśnie zapisane temperatury takie jak minus dwanaście, minus trzynaście, a teraz będziemy mieć na nowy rok tych stopni piętnaście na plusie, może nawet, a dwanaście, trzynaście to już jest niemal pewne, no bo zapowiadają nawet wyższe temperatury, właśnie prognozy pogody, więc no jeśli to się sprawdzi, no to ta pszenica sobie tutaj podrośnie, wybudzi się znowu. Tylko tak jak mówiłem, no nie jest to tylko i wyłącznie na plus. Są też minusy tego, że ta zimowa wegetacja, zimowe, zimowa przerwa w wegetacji jest przerywana i tutaj te rośliny się znowu rozhartowują, rozwijają się choroby, bo teraz mamy praktycznie cały czas mokro na tym polu, jest wilgotna ta gleba przecież, a, a jeśli będą wysokie temperatury, no to gdzieś tam to sprzyja wszystko temu rozwojowi patogenów, więc nie jest to na pewno dobre dla wegetacji roślin ozimych, ale no taką będziemy mieć rzeczywistość i, i pokażę Wam na wiosnę, jak ta pszenica tutaj sobie podrosła, jak w ogóle y, rośnie ta pszenica y, przez konkretną zimę, no bo pokażę te temperatury, które sobie notuję cały czas na bieżąco, więc będzie można ocenić, czy to było ciepło, czy było zimno, czy, czy były cały czas mrozy, czy jednak te ciepłe tygodnie też przychodziły, kiedy ta pszenica mogła sobie rosnąć. Także to tyle w tym filmie. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów i możecie dzielić się w komentarzach swoimi opiniami na temat tej plantacji, pisać o swoich, swoich plantacjach, jak to wygląda. Dzielmy się doświadczeniem, mówmy, piszmy po prostu prawdę, pokazujmy to tak jak jest. Ja tak staram się w swoim każdym filmie robić. Jeszcze mówiłem o tej strategii nawożenia azotem. Możecie napisać też, jakie macie do tego podejście, bo jeśli spojrzymy teraz na rynek nawozów azotowych u nas, no to takim królem, jeśli chodzi o cenę w przeliczeniu na jeden kilogram azotu jest mocznik. I myślę, że jest to taka rzecz do przemyślenia, czy właśnie jeśli ktoś jeszcze nie zakupił nawozów azotowych, to czy tym nawozem, który, na który postawi, właśnie nie powinien być mocznik. No i tutaj oczywiście, jeśli mówimy o pierwszej dawce azotu, która ma działać szybko, no to mocznik takiej możliwości nie daje i to musi być jednak jakiś nawóz z inną formą niż amidowa. Aczkolwiek jeśli mówimy o wczesnym zastosowaniu mocznika, który miałby działać później gdzieś tam w okresie, na przykład po kilku tygodniach od zastosowania, no to tutaj już mocznik myślę, że ma sens i my sami w naszym gospodarstwie zastanawiamy się, czy właśnie nie pójść w tym kierunku, także możecie pisać, co o tym sądzicie i jak wy podchodzicie do tego. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!